Radio Kraków.
Za dwadzieścia siedem minut wybije godzina czternasta. Czas na spotkanie z Wydziałem Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego. Dzisiaj doktor Magdalena Jelonek. Ukłon, pani doktor, dzień dobry.
Witam Państwa.
Witamy. Spotkaliśmy się dzisiaj porozmawiać o studiach miejskich. O roli miasta i miast rozmawialiśmy w tym studio z przedstawicielami GAP-u nie raz, nie dwa, nie trzy. I pewnie nieraz jeszcze porozmawiamy. Studia miejskie, żeby powiedzieć, że to bardzo ważna dziedzina, to tak jakby nic nie powiedzieć.
Tak, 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 tak. To jest takie nasze najnowsze dzieciątko, tak to bym nazwała. Kierunek taki dopieszczony rzeczywiście, bo to jest kierunek dopieszczany przez trzech kierowników kadr, to się nieczęsto zdarza.
Mm.
Czyli ma, w zasadzie ma dwójkę ojców, jedną matkę, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało dziwnie, bo po części łączy z jednej strony no, ekonomię i to, co się dzieje w gospodarce, z drugiej strony to, co się dzieje w socjologii, w naukach społecznych, a z trzeciej strony to, co się dzieje w gospodarce przestrzennej. Więc jest taki kierunek, który jest rzeczywiście ściśle interdyscyplinarny. I jest to kierunek, względem którego włożyliśmy bardzo dużo serca w opracowywanie ogólnie koncepcji, planów i, i mamy nadzieję, że, że nam to wszystko wypali, że to będzie dobre dziecko, a nie syn marnotrawny. <laughs>
Jak to dziecko?
Jak to dziecko tak, jak to...
Zaczyna już chodzić.
Tak, tak, tak. Dziecko zaczyna już chodzić, dziecko wypuszczamy w świat w tym roku. Um, więc to będzie taki pierwszy rocznik, który będzie rocznikiem próbnym.
Mm.
Um, oczywiście to nie będzie rocznik na takiej zasadzie, że będziemy się uczyć na błędach, no ale na pewno to będzie taki rocznik, który pomoże nam ten kierunek stworzyć też po części, bo oprócz tego, że mamy koncepcję, to mamy nadzieję, że studenci włączą się w taki, jak bym powiedziała, ciągły proces twórczy tworzenia kierunku kształcenia. A koncepcję mamy i mamy pe- pewne filary tego kierunku. Ja bym powiedziała, że takie pięć filarów chyba to są te filary główne, które sobie gdzieś tam w głowie ja przynajmniej wymyśliłam. Pierwszy to jest, to już wspomniałam, ta interdyscyplinarność.
Mm.
To ma być kierunek, który składa się z różnych perspektyw, nie tylko i wyłącznie z jednej. Drugi element to jest umiejętność analizy danych, wyciągania wniosków i staramy się na tym filarze budować nasze przedmioty, tak żeby nauczyć ludzi myśleć, bo to się przydaje w każdej pracy, w każdym zawodzie. Trzeci element to jest praktyka i umiejętność rozwiązywania problemów. To jest kierunek z bardzo dużą liczbą zajęć praktycznych, gdzie będziemy puszczać studentów na żywioł, tak to powiem kolokwialnie, gdzie będą musieli rozwiązać konkretne problemy i poradzić sobie z tymi problemami. Kolejny element no to technologia. Tu mamy nadzieję, że ten program, który przewidzieliśmy, to jest taki program, który rzeczywiście wyjdzie naprzeciw tym zmianom, które mają miejsce w chwili obecnej, czyli idziemy w kierunku, ja podam tylko przykład z mojej dziedziny i przedmioty, które się wiążą z analizą danych, to będą przedmioty, które będą uczone już nie na klasycznym oprogramowaniu, tylko w ramach programu, który równocześnie jest językiem programowania, czyli na R-ze, co po części się przyda też do, do innych dziedzin, innych obszarów.
Mm.
No i kolejny element, już ten ostatni, ale bardzo ważny, no to jest kwestia środowiska i umiejętności, kompetencji społecznych. To, to daje cały, cały Wydział GAP, tą taką aurę bycia z ludźmi, uczenia się, jak z ludźmi współpracować, jak działać, jak wspólnie.
Taki personal equipment.
Tak, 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 jak tworzyć, jak się nawzajem inspirować i to jest też taki kolejny element, który te studia będzie budował.
No, no właśnie powiedziała Pani o programie tych studiów, ale ten program, patrząc na rozwój miasta, on się będzie zmieniał cały czas.
On będzie się musiał zmieniać.
I ewoluował.
<laughs> Ja obawiam się, że on się będzie musiał zmieniać cały czas. No nie ma takiej możliwości.
Mm.
Zresztą to widzimy, że w chwili obecnej no wszystko, wszystko płynie, już tak powiem, wszystko się zmienia przez, przez, przez cały czas. Będzie się zmieniało jeszcze szybciej. Więc ja, ja zakładam, że to nie jest tak, że to jest program, który jest ustalony koniec, kropka, ale my będziemy musieli na pewno raz do roku albo raz na półrocze nawet siadać i, i wzajemnie przygadywać razem ze studentami ten program, tak żeby, żeby rzeczywiście był tym, tym oczkiem w głowie, dopieszczonym.
Najpiękniejsza konkluzja naszej rozmowy to uczenie myślenia.
Tak, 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 tak.
Prawda?
Mamy nadzieję, że będziemy uczyć myśleć, że jesteśmy pewni, że będziemy uczyć myśleć.
Gorąco Państwa do tego, do myślenia zachęcamy jak najbardziej wspólnie z GAP-em, z Wydziałem Gospodarki i Administracji Publicznej Uniwersytetu Ekonomicznego doktor Magdalena Jelonek. Bardzo dziękuję za spotkanie.
<laughs> Bardzo dziękuję.